Dzisiejszy materiał będzie uzupełnieniem wideo, jakie mieliście okazję już wcześniej obejrzeć na naszym blogu i kanale o tytule Log File Analyzer A S E O. Jeśli jeszcze się z nim nie zapoznaliście, to zachęcam. Omawiam w nim pokrótce, jak zaimportować logi serwerowe do Screaming Froga Log File Analyzera, jak wyglądają podstawowe metryki, jakie można nim mierzyć, a dziś omówimy sobie kilka przykładów i scenariuszy oraz procesów, jakie powinny otworzyć się w waszych firmach, w waszych organizacjach, jeśli prowadzicie to S E O in-house'owo lub w agencjach, które was prowadzą, i to nawet po takiej dość pobieżnej analizie tychże logów. Dla przykładu zaimportujemy sobie logi serwerowe Paq Studio i tutaj w ogóle pojawia się pytanie, czy Paq Studio jest dobrym punktem odniesienia do analizowania logów serwerowych. Myślę, że z portfolio moglibyśmy wyciągnąć bardziej reprezentatywne domeny, bo mamy tutaj do czynienia raczej z małym WordPressem, małym też ruchem organicznym na nim. Niemniej no, nie każdy chce logi serwerowe udostępniać publicznie, także skorzystamy z tego, co mamy. Zacznijmy od posortowania sobie danych ze względu na aktywność GoogleBota smartfonowego. Nie ilość danych, jakie pobiera, ale liczbę zapytań, liczbę zdarzeń. Widać, że najwyższa aktywność GoogleBota jest w widoku strony głównej, co jest oczywiste, a tuż za nią pojawia się wpis na blogu dotyczący boldowania tekstu. I okej, teraz pytania, jakie wypadałoby sobie zadać w tym kontekście, to po pierwsze, co jest powodem dużej aktywności GoogleBota w tym widoku? Czy umiemy odpowiedzieć sobie na to pytanie? Po drugie, czy to dobrze, że akurat ten widok zbiera tak dużo sesji GoogleBota? I po trzecie, co z tym faktem zrobić? Jak wykorzystać te informacje? Żeby odpowiedzieć sobie na pytanie, dlaczego akurat ten widok jest najpopularniejszy w ostatnich siedmiu dniach, byłoby dobrze równolegle posługiwać się zwykłym Screaming Frogiem i Majesticiem albo Ahrefsem, bo aktywność robota googlowskiego w tym widoku będzie wypadkową albo po prostu rozkładu aktywności GoogleBota w architekturze informacji, czyli po prostu linkowania wewnętrznego, albo faktu, że ten konkretny zasób, ten konkretny widok, podstrona jest podlinkowana gdzieś z zewnątrz i trzeba będzie sprawdzić po prostu gdzie. I tutaj małe wtrącenie. Starajcie się pozyskać możliwie jak najbardziej kompletną próbkę logów serwerowych, którą będziecie analizowali, bo do zupełnie innych wniosków dojdziecie, analizując logi serwerowe z jednej doby, a do innych, jeśli będziecie pracowali na logach z zakresu ostatnich czternastu albo trzydziestu dni. Co prawda w naszym przykładzie posługujemy się próbką logów z ostatnich siedmiu dni, to jednak przyjmijcie za dobrą, że dobrą praktyką byłoby przynajmniej tych czternaście dni. To też zależy, czy macie takich zdarzeń, które możecie analizować wystarczająco dużo, czy też nie. Pomijam przy tym fakt, że analiza logów nie jest absolutnym must have w każdej kampanii S E O, dlatego jeśli macie małą stronę złożoną z pięciu, sześciu, siedmiu widoków i nie ma tam jakichś niestandardowych rozwiązań, to pewnie zakup log file analizera niewiele wnosi. Ale jeśli mowa już na przykład o e-commerce, to tam idzie znaleźć już naprawdę sporo ciekawych smaczków. Wracając, sprawdźmy, czy ten nasz analizowany widok jest aby na pewno mocno podlinkowany w arch- w architekturze informacji. No po to, aby potwierdzić albo obalić tę hipotezę, że ten artykuł zbiera sporo crawlingu GoogleBota, bo jest tutaj i tutaj załóżmy na przykład podlinkowany ze strony głównej. Zakładamy, że nie wiemy tego na tym etapie. W zwykłym Screaming Frogu szukam tego widoku na temat boldowania tekstu. Sprawdzam najpierw wizualną prezentację, aby odpowiedzieć sobie na pytanie, gdzie mniej więcej zagnieżdżona jest ta publikacja i widać, że jest to widok, który jest dość głęboko raczej zaszyty w architekturze informacji, bo żeby bot mógł się do niego dostać, musi odwiedzić przynajmniej kilka widoków pośrednich. Oczywiście ten tak zwany Forced Directed Crawl Diagram jest pewnym uproszczeniem, bo jak zobaczycie na przefiltrowanym widoku tabelarycznym są cztery unikalne widoki, które kierują do tego materiału, przy czym trzy to widoki paginacji, no, czyli dość słabe widoki, jeżeli chodzi o crawling, ale, i, ale jeden z nich to dość popularny materiał pod tytułem Ile kosztuje założenie bloga? I sam ten artykuł, to jest ile kosztuje założenie bloga, ma już jakieś pojedyncze aktywności GoogleBota, które też mogą być źródłem ruchu w tym widoku o boldowaniu tekstu. Sprawdźmy jeszcze, czy ten U R L ma jakieś linki pochodzące z zewnątrz. Wrzucamy U R L-a do Ahrefsa i widzimy, że no jest jakiś jeden randomowy link zewnętrzny, ale nie spodziewam się, że dowozi szczególnie dużo sesji przychodzących GoogleBota. To, co jeszcze przychodzi na szybko na myśl, to aktywność GoogleBota być może z samego redirecta z YouTube'a, ponieważ ten materiał ma swój odpowiednik na YouTubie i tam jest link do artykułu w formie redirecta, no bo nie jest to zwykły bezpośredni link, który prowadzi do tego naszego widoku na blogu. Zasadniczo ten proces można rozkładać na czynniki pierwsze, bo to, że Ahrefs no, nie pokazuje innych backlinków prowadzących do tego materiału, to też wcale nie znaczy, że ich nie ma, bo wystarczy, że ten materiał będzie podlinkowany na zapleczu, który to zaplecze blokuje crawlera Ahrefsa, więc pamiętajcie, żeby myśleć o analizie logów szeroko. One wymagają minimalnego zorientowania w przedmiocie szerszej strategii S E O. Ja na tym etapie chciałbym Wam po prostu pokazać, jak myśleć o tym, skąd, takie, skąd pochodzi aktywność GoogleBota odnotowywana w logach serwerowych. Pamiętajcie, że proces analizowania logów jest złożony, dość obszerny i zagnieżdżony w szerszym kontekście, więc tutaj nakłada się sporo wątków w jednym miejscu. Dobra, wytłumaczyliśmy sobie plus minus, skąd może pochodzić aktywność, aktywność GoogleBota w tym widoku, w tym wpisie. To teraz czas na odpowiedzenie sobie na pytanie, czy to dobrze, że akurat ten artykuł jest popularny i chętnie krawlowany. I tutaj odpowiedź, jak zwykle w S E O, jest złożona, bo trzeba byłoby się zastanowić, jakie są cele organizacji, firmy, która pozyskuje ten ruch z wyszukiwarek. Czy my chcemy walczyć akurat o pozycję tego artykułu w wynikach organicznych, czy też nie? Jeśli tak, to świetnie, bo mamy ku temu potencjał. Sprawdźmy, na jakiej pozycji w Google wyświetla się ten materiał na zapytanie boldowanie tekstu.
W tym przypadku mamy top jeden, bo jest to bardzo łatwa sprawa. Natomiast gdybyśmy tego top jeden nie mieli, a chcielibyśmy mieć, to biorąc pod uwagę, że mamy już dużą atencję GoogleBota w tym widoku, wystarczyłoby otworzyć proces optymalizacji treści, zawartości tego widoku, na przykład analizą data-driven S E O przez Surfer S E O, po to, aby w ciągu jednego, dwóch, trzech dób zaprezentować Googlebotowi świeży, lepiej dopasowany do intencji użytkownika content i podciągnąć się w topach. No dobra, ale gdyby miało się okazać, że dla naszej firmy ten artykuł no, nie przynosi żadnych konkretnych, wymiernych korzyści, bo sprawdziliśmy w międzyczasie, że ruch z tego artykułu no, nie dowozi żadnych leadów, nic nie sprzedaje, żadnych usług w formie B dwa B, to znów można się zastanawiać, co z tym fantem zrobić. Na przykład w treści tego artykułu można osadzić link wewnętrzny do jakiegoś innego zasobu, to jest widoku podstrony ze zoptymalizowanym anchorem, który zepchnie GoogleBota tam, gdzie tego chcemy. I znów, podobnie jak w przypadku analizowania źródeł pozyskiwania sesji GoogleBota, ocenienie tego, czy to, że GoogleBot jest aktywny w widoku boldowania tekstu, jest dobre albo złe, ma szerszy kontekst. Generalnie analizowanie logów powinno mieć motyw przewodni i myślcie o tym tak samo jak na przykład o procesach U X-owych i analitycznych w waszych firmach i organizacjach, bo jeśli nie wiecie, co chcecie zrobić, do czego doprowadzić, do jakiego scenariusza, to też wyciągnięcie z Analyticsa tego, że call to action prowadzące do formularza kontaktowego waszej strony firmowej jest chętnie klikane, kiedy ma kolor zielony niż niebieski, no niewiele wnosi, bo po stronie organizacji jest ocenienie kaloryczności tych informacji, ich przetworzenie, skorelowanie z szerszymi, szerszymi celami, procesem pozyskiwania leadów i tak dalej. Jeśli chodzi o analizę tego widoku ze względu na aktywność GoogleBota, to takie obserwacje na szybko. Na przykład widok nasz zespół jest znacznie chętniej krawlowanym zasobem od widoków typowo ofertowych, więc w firmie powinien powstać proces, który będzie miał na celu optymalizację architektury informacji, modyfikacji kolejności linkowania wewnętrznego do wybranych zasobów, wybranych podstron i być może w jego wyniku należałoby podjąć decyzję o wypięciu widoku nasz zespół do stopki z architektury informacji z menu nawigacyjnego u góry do stopki, aby uwolnić miejsce na krawlowanie widoków ofertowych. Nie wnikam na tym etapie, czy jest to rzeczywiście celem organizacji, ale chciałbym, abyście widzieli, w jaki sposób myśleć o crawlingu. Bo skoro spalamy zasoby GoogleBota na zasobie, na podstronach, które no, nie pełno, nie pełnią żadnej szczególnej funkcji poza funkcją informacyjną, brandingową, to można się zastanawiać, co z tym fantem dalej zrobić. Dalej mamy błąd czterysta cztery w widoku mapy W P Sitemap Users jeden X M L i teraz osoba, która analizowałaby te logi serwerowe, powiedziałaby pewnie, że, że jest to problem. Natomiast to, co chciałbym, żebyście wiedzieli, to to, że tutaj odbija czterysta cztery jest w porządku, ponieważ zdecydowaliśmy się na zablokowanie domyślnej, natywnej mapy WordPressa generowanej od kompilacji pięć pięć w górę, a umówmy się, to mapa, na którą składają się linki wewnętrzne do użytkowników wewnątrz tego WordPressa, jest totalnie useless. Zarówno w kontekście crawlingu, jak i jakimkolwiek innym kontekście. Jak pewnie zauważyliście, z logów serwerowych idzie wyczytać sporo niestandardowych zdarzeń, które mogą uchodzić uwadze wyłącznie przy crawlingu zewnętrznym. No i nie będę omawiał każdej z pozycji po kolei, ale spójrzcie na przykład na zapytania dotyczące pliku ads kropka T X T. Co prawda sam GoogleBot nie odpytuje serwer o ten plik, ale robią to inne boty i można się zastanawiać, czy na przykład nie warto wyciąć ich aktywności na serwerze już na poziomie pliku htaccessowego, bo pytanie, czy rzeczywiście jest sens e, krawlowania zawartości Paq Studio przez boty chińskiego Baidu albo rosyjskojęzycznego e, Yandexa są w tym kontekście i czy one są w tym kontekście potrzebne. No i teraz gdyby to był jakiś inny projekt, jakiś inny C M S, serwis, sklep, to z logów wyjęlibyśmy też zwracające błędem czterysta cztery C S S-y, biblioteki javascriptowe, które są wciąż osadzone w źródłach niektórych widoków, trzysta jeden prowadzące do tak zwanych sierot, czyli widoków, które niegdyś były podlinkowane wewnątrz architektury informacji, ale z jakichś powodów linki wewnętrzne do nich zostały odpięte, a one same nie znalazły, nie zostały przez nikogo usunięte, więc biorą udział w procesie krawlowania, ale są w zasadzie nie do odnalezienia, jeśli nie obsługuje ich sam C M S, czyli no nie znajdziecie ich w panelu swojego C M S-a. Tych zdarzeń w waszych logach, jeśli do tej pory jeszcze ich nie analizowaliście, będzie całkiem sporo i zachęcam do grzebania w nich, bo otwierają oczy na wiele nietypowych problemów, procesów, pozwalają lepiej zrozumieć to, w jaki sposób działają boty wyszukiwarek i gdzie spalają crawl budget. Tymczasem dzięki bardzo za uwagę, mówił do Was Adrian Pakulski z agencji S E O Paq Studio. Widzimy się już niebawem w nowych materiałach. Do następnego. Cześć!